Na początek dzisiejszego rozważania może dwie takie sprawy z przeszłości. Równo dwa lata temu, kiedy już wiedziałem, że przyjdę do tej parafii, dogadałem się z księdzem proboszczem, że przyjadę trochę wcześniej, że dogadamy kwestie związane z, no, z przeprowadzką, z przyjazdem tutaj do, do tej parafii, do tego, aby tutaj pracować i posługiwać. I przy okazji tego dnia pomyślałem sobie, że też od razu sobie odprawię mszę świętą w nowym kościele, w nowej parafii, w której będę pracować. I właśnie to był szesnastego lipca. Pamiętam, że było tutaj przy ołtarzu u nas wielu księży. Bardzo konkretnie i dość długo mówił kazanie ksiądz Szymon. Nie pamiętam, o czym mówił, ale pamiętam, że było długo. Druga rzecz, którą warto też i ja dzisiaj przeżywając z wami dzisiejsze święto, sam przypominam ten moment, w którym sam przyjąłem szkaplerz karmelitański, będąc na pielgrzymce pieszej do Częstochowy, gdzie akurat jeden z kapłanów, który był właśnie w tej rodzinie karmelitańskiej, szkaplerznej, przez wiele dni nam pielgrzymom wtedy tłumaczył o tym, czym jest ten szkaplerz, czym jest rodzina karmelitańska. I tak to się pięknie składa, że pielgrzymka do Częstochowy z Ełku przychodzi przez Niepokalanów i tam po mszy świętej też wszyscy chętni mogli ten szkaplerz przyjąć i też między innymi ja ten szkaplerz przyjąłem. Później z, po kilku latach z racji na te problemy skórne akurat musiałem go zdjąć, ale jestem święcie przekonany, tak fizycznie tylko zdjąć, że dalej duchowo ten szkaplerz noszę. I chyba dzisiejsze święto dla nas wszystkich musi być takim dobrym momentem zastanowienia się, zwłaszcza dla tych osób, które już szkaplerz noszą, albo te osoby, które zastanawiają się, aby ten szkaplerz przyjąć, w jaki sposób ja, jako członek rodziny szkaplerznej, rzeczywiście ten szkaplerz na moje życie działa, na moją codzienność, na moje wybory. Też chyba warto dzisiaj zastanowić się, co jako rodzina szkaplerzna możemy czynić i w jaki sposób powinniśmy dawać świadectwo o tych łaskach, które ze szkaplerza płyną dla młodego pokolenia, żeby i młodzi mogli do tej rodziny dołączyć, że szkaplerz nie jest tylko dla dorosłych czy osób starszych, chociaż dzisiaj jako rodzina się tutaj gromadzimy, może tam końca kościoła nie widzę, bo jednak jestem krótkowidzem. Sam mam trzydzieści pięć lat i chyba tutaj młodszych ode mnie dzisiaj nie ma. Więc trzeba jakby jako rodzina, ale też i wspólnota ludzi wierzących znaleźć taką drogę, żeby też o tych łaskach mówić tym młodszym. O tym, co możemy otrzymać dzięki noszeniu szkaplerza. Ja wiem i doświadczam tego i mogę się tutaj dzielić takim doświadczeniem, że szkaplerz na pewno bardzo pomaga. Pomaga też w takim rozwoju duchowym, w tworzeniu i pogłębianiu więzi i relacji z Matką Bożą, ale rzeczywiście też osłania przed różnymi pokusami, grzechami, błędami, które często się powtarzają, zwłaszcza grzechy nieczyste. No to szkaplerz to ma naprawdę wielką, ogromną moc. I ja tego doświadczam. I wierzę, że rzeczywiście, jeżeli nosimy szkaplerz, Matka Boża broni. W ogóle kult i cześć Matki Bożej, nie tylko tej z góry Karmel albo w takiej formie właśnie noszenia szkaplerza, ale w ogóle nasza pobożność maryjna jest taką naszą piękną tarczą, osłoną w walce z grzechami, w walce z pokusami. Jeżeli są takie grzechy, z którymi sobie nie radzisz, oddaj to Matce Bożej. To mówi się właśnie, że różaniec, który tak często nosimy i odmawiamy, można powiedzieć, jest takim łańcuchem na szatana. Podobnie jest też ze szkaplerzem. To jest taki płaszcz, który nas otacza, który nas chroni przed szatanem, złym duchem. Zły duch nienawidzi Maryi. Dlaczego? No bo już jest to przepowiedziane i zapisane w Piśmie Świętym, że ona zmiażdży mu głowę szatanowi. Na końcu czasów niewiasta zmiażdży głowę szatanowi. Dlatego nienawidzi Maryi, nienawidzi pobożności maryjnej i bardzo jest zły i wściekły, kiedy rzeczywiście korzystamy z tych pięknych łask, które w Kościele za przyczyną Maryi możemy otrzymywać. Warto zadać sobie pytanie, jak daję świadectwo o tej mojej wierze i mojej pobożności maryjnej w moim codziennym życiu. Bo może przyjść taka pokusa, mam nadzieję, że u nikogo z was e, takiej pokusy nie ma, że na szkaplerz możemy popatrzeć w taki magiczny sposób. Co mi zależy? Będę nosił, odmówię codziennie pod Twoją obronę jakieś dodatkowe umartwienie czy, czy, czy jakieś wyrzeczenie i wtedy mam zagwarantowaną łaskę w godzinę mojej śmierci, mam zagwarantowaną opiekę Matki Bożej, chociaż mam wiele pewnie wątpliwości, jeżeli chodzi o moją wiarę, o to, co jest głoszone w Kościele.
Czy tak nie jest? Że czasami właśnie nie przychodzą takie różnego rodzaju wątpliwości, ale z drugiej strony jednak chcemy się zabezpieczyć. Brakuje nam wiary, ale może jakoś żyjemy taką nadzieją albo takim spokojem wewnętrznym, że się w jakikolwiek sposób zabezpieczyłem. Jeżeli w taki magiczny sposób będziemy patrzyli na szkaplerz i o nim mówili innym, no to rzeczywiście to nie będzie w żaden sposób łaską Bożą, w żaden sposób pomocą Maryi dla nas wszystkich i dla tych innych, których możemy głosić te dobre dzieło noszenia szkaplerza. Oni pomyślą sobie, takie czary to my możemy wszędzie znaleźć. Noszenie szkaplerza, czy w ogóle pobożność maryjna, no musi być takim naszym wewnętrznym, intymnym, intymną relacją z Maryją, która będzie oddziaływała na naszą po prostu codzienność. Nie na kilka dni, czy to po spowiedzi, czy od założenia szkaplerza, tylko naprawdę to ma działać przez całe życie. To ta relacja ma funkcjonować i być jeszcze pogłębiana, ale też jakby mocno w naszej codzienności nas przemieniać. Jeżeli rzeczywiście będziemy przemieniani przez Maryję, to nie musimy robić wielkich akcji, tylko inni, którzy będą na nas patrzyli, będą widzieli, że to noszenie szkaplerza czy pobożność maryjna, będą widzieli, że to ma sens. Że rzeczywiście tak można i też będziemy chcieli tak czynić. W taki sposób powinniśmy podchodzić do tych naszych zobowiązań, ale też do tych naszych wysiłków duchowych, które są nałożone na członków rodziny szkaplerznej. Warto w tych intencjach dzisiaj też się modlić, przepraszać Pana Boga za różnego rodzaju zaniedbania, za to, co gdzieś może w nas jeszcze no nie jest doskonałe, co może nawet wręcz oddala od Pana Boga. I chcielibyśmy dzisiaj, na końcu mszy świętej, będziemy oddawali się po raz kolejny tym aktem. Chcielibyśmy właśnie poprzez ten akt naprawdę też jakby zacząć od nowa w takiej naszej pobożności, w gorliwości, w takim przekonaniu, też w takim pogłębianiu naszej wiary, że to, co wszystko, co robimy, dlatego to, co robimy na co dzień, będąc w rodzinie szkaplerznej, rzeczywiście też wpływało na ten najważniejszy i najistotniejszy cel, jaki mamy osiągnąć, a tym celem jest nasze zbawienie. Nie w magiczny sposób, ale w taki prosty, wypełniając wolę Bożą i naśladując Najświętszą Maryję Pannę. Tego nam wszystkim życzę, żeby rzeczywiście dzisiejsze święto nas do tego motywowało, popychało, abyśmy stawali się doskonalsi na wzór Maryi. Amen.